Witam wszystkich, jestem Leszek Foterek. Jestem od rodziców Tarzana i Jamesa, Disneya, przyjaciół. Jesteśmy na przejeździe kolejowym w Żylicach. Właśnie widziałem te zielone światło i pojedzie za chwilę pociąg. Za chwilę. Jedna minuta, zaraz rogatki się zadzwonią. Opuszczają. Właśnie jest nowy przejazd. Właśnie stary przejazd zabrali na złom. Dawno temu. W ogóle ten pociąg pojedzie w ogóle niedługo. Właśnie pamiętam stary przejazd w ogóle tam, właśnie tam światło się pali. A w ogóle to ten pociąg pojedzie pasażerski w ogóle. Coś rusza się. To jest ta bariera kolejowa. O, dzwoni dzwonek kolejowy. Właśnie pamiętam stare rogatki kolejowe, pamiętam. Takie same jak w Kórniku zabrali na złom. Właśnie pali się światło. Właśnie jedzie pociąg w ogóle do, do Poznania. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć wagonów jechało. Właśnie rogatki opuszczały, dzwonek przestał zadzwonić. Jedzie pociąg chyba do Kórnika. Co je na to?